Nowy rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Proszę bardzo. Na stogach, tam strzelają, tu strzelają. Tam strzelają. Teraz tam. O, to piękne. Wszędzie ze wszystkich stron wywalają. No. Tu i tu. Wszędzie są fajerwerki dookoła na stogach. I z tej, i z tamtej walą. I na dachu, i z dachu. No proszę państwa, no strzelają gdzie się wszędzie. Chodźcie tutaj!
No i tak to wygląda. Szczęśliwego Nowego Roku. Proszę powiedzieć parę słów z okazji Nowego Roku.
Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Ko, kto życzy? Kto?
Wiola.
Komu?
Wszystkim.
A ty co powiesz, dziewczyno?
Ja też życzę dużo, dużo szczęścia, zdrowia, spełnienia marzeń i wszystkiego naj w nowym roku. Od Sylwii Prozerpiny.
A pan co powiesz?
Wszystkiego najlepszego w nowym roku, szczęścia, zdrowia, pomyślności, wszystkiego najlepszego.
No a ja jako redaktor Pomorskiej Telewizji naszym widzom wszystkim też wszystkiego dobrego życzymy. Ahoj,
Pozdrawiamy.
Ahoj!
pozdrawiamy, jesteśmy z wami. No i aby wam się dobrze działo, dużo zdrówka, hej!